Cześć wszystkim. Jako że już raz kiedyś przy okazji prezentacji Ursusa 6824 Mido przełamałem się i nagrałem film właśnie, gdzie ja opowiadam. Jakoś tak zebrałem się na odwagę. Tak i dzisiaj chciałem Wam tak szybko, pokrótce przedstawić, na prośbę jednego z moich widzów oczywiście, który napisał mi w komentarzu, żebym to zrobił, schemat biegów i ogólnie działanie skrzyni biegów w 60. Więc no co, przejdźmy może do środka ciągnika. Dobra, będąc w środku, od czego by tu zacząć? Może zacznijmy pokrótce ogólnie od schematu biegów. Biegów w 60, jak podaje producent, jest teoretycznie 10 do przodu, 2 do tyłu. Z tymi polowymi i szosowymi, a w praktyce no to wiadomo, 5 do przodu i 1 do tyłu. I teraz jak to jest ze schematem? Schemat ogólnie jest tutaj umieszczony. Jak te biegi wchodzą. Ja to tak na sucho pokażę. Ogólnie to mamy tak. W lewo i do dołu to jest wsteczny. Tak jest wsteczny. W lewo do góry jedynka. Tutaj dwójka. Trójka. W prawo do dołu czwórka. Tak na sucho nie chcę wejść, no ale o. Czwórka i do góry piątka. Jest piąty bieg. I teraz przejdźmy na dół. Jeszcze są tutaj właśnie te biegi polowe i szosowe, czyli że na przykład możemy sobie ustawić, że jest trójka. Teraz jest włączona trójka szosowa. Do dołu jest ten położenie polowe, czyli żółw. I jeszcze ten reduktor posiada taką pozycję, o, ona jest tutaj, po środku, o, neutralną. W tej pozycji wszystkie właśnie napędy są wyłączone. Czyli że nawet jak wrzucimy bieg, to ciągnik po prostu nie pojedzie. Tak to właśnie wygląda. Dobra. Wybijmy sobie to. Teraz przejdźmy właśnie do działania. Od czego jest ta dźwignia? Ta dźwignia jest od sterowania wałkiem odbioru mocy i pompą podnośnika hydraulicznego. Ma ona cztery położenia. I właśnie 60 została, znaczy 60 jest produkowana od 1976 roku, a po prostu niektórzy ludzie, nie wiem, no nie wiedzą właśnie, nie umieją obsługiwać dobrze no nie wiedzą jakie zakresy tutaj są na tej dźwigni po prostu. Ja się sam spotkałem właśnie na forum i właśnie między innymi dlatego nagrywam ten filmik. Parę osób się ze mną kłóciło, że 60 to jest takie, no już nie powiem brzydko co, że właśnie z tym wałkiem jest trochę przerąbane, że nie można użyć, na przykład podnieść maszyny, gdy wałek jest zaczepiony i przeszkadza to właśnie do pracy z na przykład glebogryzarką. Jak opuścimy gryzałkę na przykład na czymś, nie wiem, na jakimś betonie, no to wiadomo, no trochę nie za bardzo podnieść, bo się te ostrza zaczną kręcić. No ale mówią, że trzeba, że to jest uciążliwe, jak ktoś się zapomni, że trzeba wyjść i odczepić wałek, a jednak nieprawda. Ja właśnie zaraz pokażę, że można używać podnośnika bez wałka odbioru mocy, tylko po prostu przez napęd pompy zależny od skrzyni biegów. No i właśnie przechodząc do rzeczy, to jest tak, teraz mamy załączony zakres, że pompa hydrauliczna i wałek odbioru mocy są załączone i niezależne od skrzyni biegów. Niezależny, po prostu niezależny. Gdy weźmiemy jedną pozycję w górę, to jest pozycja neutralna. Neutralna, czyli tak samo jak w przypadku tutaj, że wszystko jest wyłączone i wałek, i pompa nie pracują. Są wyłączone. Zobaczymy tylko, czy to wejdzie, bo tak na sucho ciężko wchodzi. Gdy weźmiemy jeszcze do góry, o, wskoczyło. Teraz wałek jest zależny od prędkości jazdy, czyli zależny od skrzyni biegów. Czyli o co chodzi? Jeżeli będziemy mieli wrzuconą jedynkę, wałek kręcił się będzie bardzo powoli. Jeżeli wrzucimy piątkę, wałek będzie kręcił się z dużą prędkością. Ja prędkości wałka, jakie są na poszczególnych biegach, dam w opisie. Mam w instrukcji właśnie wszystko. Jeszcze wsteczny, to wałek będzie się po prostu kręcił w drugą stronę. Tak to właśnie wygląda. I teraz, gdy tą dźwignię weźmiemy, aha, nie chcę tak na sucho wejść, do góry, no ale to musicie sobie do góry, o. To teraz pompa hydrauliczna jest zależna od skrzyni biegów i właśnie teraz można używać podnośnika bez bez włączonego wałka. Z tym, że albo jadąc, a jeżeli, no wiadomo, nie chcemy ruszyć, no to wtedy właśnie musimy wrzucić tą pozycję neutralną, jakiś bieg oprócz piątki, bo napęd przez piąty bieg jest niedopuszczalny, i oprócz wstecznego. Wtedy pompa się kręci w drugą stronę, nie podniesie. Najlepiej czwórkę. To jest taki optymalny bieg i wtedy można używać podnośnika bez wałka i podnieść tą maszynę i nie trzeba wcale wychodzić i odczepiać żadnego wałka. Jednak może to jest bardziej skomplikowane niż w 30, ale można to zrobić. I teraz właśnie pokażę Wam, jak to działa w praktyce. Oczywiście jak ciągnik będzie pracował, trochę słabo będzie mnie słychać. Dobra, zapalony mamy ciągnik, takie obroty sobie ustawiłem możliwie jak najniższe, żeby nie hałasował. Teraz tak, żeby zademonstrować, jak to wszystko działa, wrzuciłem tą pozycję neutralną, tak, czyli jest ta pozycja neutralna, że nawet jak wrzucimy bieg, na przykład trójkę, puszczamy sprzęgło, jak widzimy, traktor nie jedzie, sprzęgło jest puszczone, możemy gazować, traktor nie pojedzie. Aktualnie wszystko jest teraz odłączone, pozycja neutralna. Teraz zobaczcie, gdy wrzucimy na wałek i pompę niezależną od skrzyni biegów, czyli tak jak normalnie jest standardowo, to tak jak widzimy, kręci się wałek i podnośnika można używać. Podniesie się, tak? Podniesie, opuszcza. Dobra. Teraz sobie przerzucimy na wałek zależny od prędkości jazdy. Oczywiście cały czas podkreślam, że wrzucony jest bieg. Odłączony jest bieg. Bierzemy jedną na dwie pozycje do góry, czyli teraz wałek zależny jest od prędkości jazdy. I teraz patrzcie, wrzucamy jedynkę. Jest jedynka. Wałek kręci się powoli. Kręci się, ale powoli. Podnośnika nie da się użyć. Biorę, nic nie dryga. Teraz zobaczcie, co będzie, gdy wrzucimy piątkę. Oczywiście cały czas podkreślam, że ciągnik nie jedzie, bo reduktor jest w pozycji neutralnej. Wrzucamy piątkę.
Wrzucony jest piąty bieg. Zobaczcie, z jaką prędkością kręci się wałek. Od razu szybciej. Jeszcze nie będę pokazywał na każdym biegu, bo to nie ma sensu. Pokażę tylko, że będzie się kręcił do tyłu, gdy wrzucimy wsteczny. Proszę bardzo. Teraz nie wiem, czy to dobrze widać. Kręci się w lewo. Do tyłu. I teraz właśnie wyrzucamy też bieg na luz. Bierzemy do góry. O, skoczyło. Teraz jest prawidłowo do góry. Napęd zależny pompy hydraulicznej od skrzyni biegów. Czyli najlepiej jest wrzucić czwórkę, bo piątką nie można. Nie wiem czemu tak jest w instrukcji. Najlepiej jest wrzucamy czwórkę. Pompa zaczęła pracować. I teraz proszę bardzo. Wałek, tu nie mylcie się, bo on się i tak będzie kręcił, ale on się kręci dlatego, że o, ręką go można zatrzymać. On tak po prostu jest, że nawet jak jest odłączony, to się tam będzie kręciło, ale to jest takie kręcenie, że proszę bardzo, ręką go trzymam. Więc niech was to nie myli, że coś was oszukuje, że ten wałek się kręci. Tak jak mówię, on teraz się... Tak po prostu jest, że on nawet jak jest odłączony, to coś tam się kręci, ale to nie jest napęd. Ja go, proszę bardzo, ręką utrzymuję, więc niech was to nie myli, to nie jest napęd wcale włączony. I tak, wałek jest wyłączony i jak widać pompy hydraulicznej można używać. Podnośnik się podnosi. Do samego końca. Proszę bardzo. Unieśliśmy podnośnik. Wszystko, nawet tura też można unieść. Jak ktoś nie wierzy. Proszę bardzo. Tur też się podniesie. No. Tak jak mówiłem, mówię, wałek się nie kręci, to wszystko tylko ręką trzymam. Tak to właśnie wygląda działanie tej skrzyni w 60. Dobra, musieliśmy niestety szybko zmienić scenerię, bo przeszła chmura. Taka niegroźna, ale o, jest godzina 7:30, a zrobiło się strasznie ciemno. Już musiałem latarkę zapalić, żeby było cokolwiek widać. Siadam sobie do tego ciągnika. Dobra, mam nadzieję, że podobał wam się film, że trochę przybliżyłem niektórym zasadę działania, jak skrzynia działa w 60. Niektórzy wiedzieli, niektórzy nie, czegoś się dowiedzieli.
Co jeszcze? Teraz przy okazji tego, że się wypowiadam, chciałem dodać parę informacji. Tak szybko. Na jesieni na 100% będą filmy właśnie z tym ciągnikiem, orka, talerzowanie, tam może jakaś kultywacja czy coś, nie wiem, bo muszę po prostu doprowadzić pole po lucernie do porządku, więc będę dużo prac wykonywał. I z tym ciągnikiem na pewno pojawi się parę filmów. Pomiędzy tam w lato może coś w prasę pójdzie, ten ciągnik, może coś jakieś z przyczepą ponagrywam, na pewno coś wstawię. Teraz jeszcze tak na szybkości, dla tych, co jeszcze w ogóle to oglądają. Chciałem się wytłumaczyć pod filmem prezentacja tego ciągnika 6824. Powiedziałem, że Ursus to chińszczyzna. Słuchajcie, czasami nie zrozumcie mnie źle, bo ja do kamery mówię coś i po prostu rozumiecie mnie źle. Tylko chciałem podkreślić, że ten jest jeszcze z Warszawy, a tamto to tak chciałem właśnie, no mówię, no tamto to jest przecież też to samo, ta seria C jest napęd Carraro, silnik Perkinsa. Nie wiem, czemu tak powiedziałem, jakoś tak po prostu mi się powiedziało, oczywiście poszły hejty zaraz i w ogóle. Tak więc mówię, czasami nie zwracajcie uwagi na to, co mówię, tylko nie hejtujcie tak, tylko zapytajcie się jakoś, że co ty gadasz, ja wtedy to wytłumaczę, sprostuję. Bo mówię, czasami głupoty palnę. Czasami, naprawdę, czasami mogę jakieś głupoty palnąć. Co jeszcze? Jeszcze chciałem Was też zachęcić do subskrybowania kanału. Tutaj też nie chodzi mi o żaden hajs czy coś, bo na dzień dzisiejszy mam zarobione 3,5 dolara, tylko po prostu to motywuje do działania, jak są subskrypcje, jak są łapki w górę. Porobię coś, na pewno się nie zawiedziecie, na przykład na 1000 subów, <laughs> jakby było, by było super, mogę podczepić 60 do 3-skibowego pługa, czy nie wiem, czy później na przykład możemy tak iść na 2000, przeciąganie liny między tymi dwoma ciągnikami. No takie coś na śmiesznie, żeby było. I w ogóle. Aha, jeszcze chciałem zachęcić, naprawdę lubię, jak komentujecie moje filmy, jak zostawiacie komentarz, naprawdę lubię z wami rozmawiać, jak zadajecie pytania, dlatego zachęcam, komentujcie, zadawajcie pytania, o co chcecie. Pod tym filmem na przykład możecie napisać, co byście chcieli zobaczyć w następnym, <laughs> że się tak wyrażę, odcinku, w następnym filmie. Znacie, jaki mam sprzęt, ogólnie czym się zajmuję, więc serio, możecie pisać co chcecie, <laughs> oczywiście w miarę rozsądku, nie, że na przykład walnij 60 o ścianę, no bo no, bez przesady. Ale naprawdę, jak chcecie coś zobaczyć, to piszcie. Tutaj ten film też powstał na prośbę widza. Napisał, że zrób taki film właśnie z zasady działania. Spoko, dodałem i będzie. Więc mówię, jak macie jakiś, nie wiem, ochotny, chcecie na przykład z tym ciągnikiem coś zobaczyć, żebym coś wytłumaczył, śmiało piszcie, ja film dodam. Dobra, bo już serio przynudzam. Pewnie część już z was odeszła. Kto został, to super. Pozdro dla moich stałych widzów, bo ja was na serio dostrzegam. Wiem, kto zawsze zostawia komentarz, kto ogląda. Pozdro dla was, dla nowych widzów też serdeczne pozdrowienia. Dla tych, co oglądają przypadkowo, też pozdrawiam. No, dobra. Będę się z wami żegnał. I jeszcze raz przypominam, napiszcie w komentarzu, co byście chcieli zobaczyć w następnym filmie. Cześć wam.